Cześć, dziś o diecie. Słowo dieta bardzo się zdewaluowało, to mnie wkurza bardzo, dlatego że mówi się, ja jestem na diecie, tak? Czyli ja sobie coś odejmuję, co jest niezdrowe, muszę stosować jakieś restrykcje, sprawdzać. Jasne, że są sytuacje, kiedy nie, <laughs> trzeba się uczyć wszystkiego od początku, sprawdzać, liczyć, kontrolować. Natomiast generalnie, moi drodzy, dieta to jest pewien sposób myślenia, pewien styl życia. To jakby nie powinno być w ten sposób zawężane, bo to donikąd nas nie doprowadzi taki sposób myślenia. Oczywiście, że możemy mówić o stylu życia i o takim sposobie żywienia, który będzie eliminował, ale będzie eliminował to jedzenie, które jest wysoko przetworzone, które nie daje nam energii. Nie powinniśmy takiego, za przeproszeniem, badziewia, <laughs> chciałam powiedzieć brzydziej, jeść. Nie kupujcie wysoko przetworzonego jedzenia, ono nie ma żadnej energii. To jest troszkę empirycznie tak, jakbyście chcieli, nie wiem, wzięli ziarno fasoli powiedzmy, namoczyli je w wodzie, no to to ziarno wypuści nową roślinę, tam jest energia życia. I my powinniśmy właśnie jak najmniej przetworzone jedzenie sobie, sobie dostarczać. Także nie myślcie o diecie jako o restrykcjach, myślcie o diecie jako stylu życia, sposobie myślenia, o, o tym, co może Wam takie myślenie przynieść w kategorii korzyści. Serdecznie.